Galaxy A I, sztuczna inteligencja w smartfonie. Jak do tego tematu podejść, żeby nikogo nie nastraszyć i dobrze go przedstawić? Potrzebuję inspiracji, potrzebuję miejsca, gdzie ją dostanę. Już wiem, polecę do Budapesztu. Myślicie, że żartuję? Mówiłem, że nie żartuję. Jesteśmy w Budapeszcie, a ja sprawdzę, o co dokładnie chodzi z tym Galaxy A I. Piękne miejsce, prawda? Tylko jest jeden problem. W otoczeniu są ludzie, którzy także chcą mieć idealne zdjęcie, natomiast jeśli nie mają Galaxy A I, to trudno będzie im sobie poradzić z tłumem, jaki jest przy parlamencie w Budapeszcie. Natomiast jeżeli chodzi o to, co oferuje Galaxy A I, no to mamy tutaj chociażby funkcję usuwania osób i usuwania obiektów z kadrów, które niekoniecznie są przez nas pożądane w tym kadrze. Wystarczy je po prostu odpowiednio zaznaczyć. Oczywiście takie zdjęcie jest wysyłane na serwery po to, żeby dokładnie rozpoznawać, co tak naprawdę się na nim dzieje. No i potem zastąpić osoby albo obiekty, które nas nie interesują, czymś, co naturalnie wtapia się w tło, czyli na przykład elementami konstrukcji takiego parlamentu. Zdarza się też, że nie do końca udało wam się dobrze wykadrować zdjęcie, a przy obcięciu na mediach społecznościowych możecie stracić jego część, no i w efekcie nie mielibyście tak ładnego zdjęcia budynku czy osoby, więc tutaj także Galaxy A I jest w stanie nieco pomóc, bo wystarczy, że po prostu to zdjęcie weźmiemy, nieco zmienimy mu perspektywę, a rozszerzeniem kadru zajmie się smartfon. Jest jedna rzecz, która w Galaxy A I szczególnie mi się podobała na początku i myślę, że spodoba się także Wam, kiedy pierwszy raz będziecie korzystać z tych rozwiązań. A chodzi tutaj o ustawienia, w których możemy zadecydować o tym, jak prywatne będzie nasze połączenie z Galaxy A I. Możemy wysłać dane na serwery, co oczywiście poprawi jakość usługi i też będzie sprawiało, że w przyszłości rozwiązania będą działały nieco lepiej. Natomiast jeżeli cenimy sobie prywatność, to funkcje Galaxy A I są w stanie także działać na urządzeniu. Nie wszystkie, bo jeżeli chodzi o przetwarzanie zdjęć, no to potrzebne jest połączenie z internetem, ale na przykład takie modele językowe, które pozwalają nam zapisywać notatki czy tłumaczyć jakieś fragmenty tekstu, są dostępne już na urządzeniu. Ponadto, co ważne, to nie jest tak, że wszystkie ustawienia tutaj włączamy jednym kliknięciem. Dla konkretnych narzędzi możemy zdecydować, że chcemy korzystać z rozwiązań A I. Dla innych, jeżeli uznajemy, że jest to na przykład za duże naruszenie prywatności, nie musimy z nich korzystać, możemy to wszystko odznaczyć. A co jeszcze bardziej jest w porządku, to fakt, że tak naprawdę nie musimy zgadzać się na wszystko za jednym kliknięciem. Bowiem mamy tutaj podział na konkretne narzędzia i to wszystko sprawia, że możemy sobie włączyć pewne funkcjonalności, bo uznajemy, że są w porządku, a inne, no jeżeli nie chcemy z nich korzystać, to być może po prostu warto je wyłączyć.
Okay. Wróciłem z Budapesztu. Jeszcze zanim przejdę do konkretnych wrażeń z innych rozwiązań, może porozmawiajmy sobie o podstawie, bo w ogóle pomieszałem tutaj kolejność. Czym jest Galaxy A I? To zbiór funkcjonalności, które znajdują się w najnowszych smartfonach Samsunga. Przynajmniej tak było do pewnego czasu, bowiem teraz rozwiązania pojawiły się też w smartfonach z serii Galaxy S dwadzieścia trzy, w smartfonach Galaxy Z Fold pięć oraz Z Flip pięć, ale także i tabletach z serii Galaxy S dziewięć z wyłączeniem S dziewięć Fan Edition. Na potrzeby materiału Samsung dostarczył mi zarówno najtańsze, jak i najdroższe urządzenie działające z Galaxy A I i powiem Wam, że różnic, jeżeli chodzi o taką wydajność, to tak naprawdę tutaj nie ma. Te rozwiązania ładują się mniej więcej w tym samym czasie, natomiast jest to super wiadomość, że użytkownicy urządzeń nieco starszych, nieco tańszych od flagowej serii S, ale też i nieco droższych, mogą dostać te same rozwiązania. Funkcje, które znajdujemy w Galaxy A I, możemy podzielić według klucza trzech kategorii. Są to funkcje, które oszczędzają czas, ułatwiają komunikację i poprawiają personalizację. Oczywiście część funkcji pasuje do wielu z tych zbiorów. O tych skupionych na personalizacji poniekąd już powiedziałem. Warto jeszcze wspomnieć o najpopularniejszej funkcji Galaxy A I w Polsce, czyli generowaniu tapet, bo nie zawsze chce nam się szukać tych tapet, nie zawsze też wiemy, gdzie to zrobić, no i też nie zawsze odpowiadają one naszej wizji, a możemy mieć piękny motyw, ale bez tapety nie będzie on miał znaczenia. I warto z tego tytułu skorzystać z funkcji generatywnych tapet. Po prostu wybieramy jeden z kilku scenariuszy, następnie dobieramy parę parametrów, takich jak kolory czy materiały, jakie mają stanowić o tej tapecie i wtedy dostajemy cztery tapety. Możemy je albo całkowicie zmienić i wygenerować od nowa, albo podmienić kilka zmiennych i wtedy wygenerować tapety, które będą na przykład w innym kolorze. To najpopularniejsza funkcja Galaxy A I w Polsce i wcale się temu nie dziwię, samemu korzystało mi się z niej przyjemnie. Co warto zaznaczyć, Samsung wykorzystuje do niej zdjęcia i materiały, które pochodzą z etycznych źródeł, to znaczy, że tutaj zostało zapłacone wszystko tym twórcom, którzy stworzyli bazowe obrazki, no i zostało to wszystko pozyskane w sposób uczciwy. Personalizacja jest spoko, ale na pewno część z Was doceni mniejszy nakład pracy, jaki może się zmniejszyć właśnie dzięki sztucznej inteligencji. Galaxy A I w ramach zaawansowanej inteligencji może tworzyć deskrypcję naszych nagrań głosowych. Wyobraźmy sobie sytuację, że jesteśmy na przykład na wykładzie i niekoniecznie chce nam się to wszystko przepisywać. No to możemy odpalić taki dyktafon i możemy to wszystko nagrać, a następnie po takim nagraniu, oczywiście jeżeli wykładowca na to pozwala, skorzystać z audiodeskrypcji po to, by stworzyć tekst takiego wykładu. Następnie to, co możemy zrobić z tym tekstem, to przetłumaczyć go za pomocą narzędzi Samsunga, które znajdują się w smartfonie. Możemy także go przenieść do aplikacji notatek. Wykłady wykładami, dla mnie to rozwiązanie jest szczególnie przydatne w przypadku wywiadów, bo pozwala mi lepiej śledzić to, co dokładnie działo się w trakcie rozmowy i też oczywiście nie wszystko tutaj działa prawidłowo, to znaczy niektóre słowa są czasem błędne, zwłaszcza nazwy własne, Natomiast możemy przenieść się do konkretnego momentu w nagraniu, w którym to słowo padło i po prostu sobie odsłuchać, żeby mieć pewność, co tam dokładnie powinno być napisane. Jako osoba, która czasem przepisuje jakieś wywiady czy wypowiedzi, czasem też z języka obcego, naprawdę doceniam to, że takie rozwiązanie zagościło w jakimkolwiek smartfonie. To sporo ułatwia, zwłaszcza że tekst możemy swobodnie skopiować albo przenieść do aplikacji Notes. Wróćmy do notatek z wykładu. Wiadomo, jest ich trochę, wiadomo, że nie wszystko, o czym mówi profesor, jest godne zapamiętania, chociaż oczywiście nie chciałem nikogo urazić, ale mamy nasz tekst i chcemy stworzyć z niego notatki. Oczywiście możemy w aplikacji Notes zająć się ręczną obróbką tych notatek, ale możemy także wykorzystać sztuczną inteligencję, która potrafi je podsumować, poprawić językowo i może także przeredagować je graficznie. Co tu dużo mówić, uczenie się za pomocą list punktowych czy wyliczeń jest skuteczniejsze i myślę też łatwiejsze. Oczywiście po uruchomieniu notatek możemy też przetłumaczyć ten tekst, który znajduje się w notatkach. Cała funkcjonalność może się sprawdzić. Wydaje mi się, że przy mniej zaawansowanych tematach na pewno pozwoli sporo streścić i oszczędzić czytania długich fragmentów tekstu. Przy bardziej skomplikowanych oczywiście warto będzie to wszystko sprawdzać, natomiast to i tak jest dobry początek. A jeśli chodzi o streszczanie treści, to jest jeszcze jedna atrakcja w przeglądarce Samsunga. Tam także możemy streszczać artykuły. No bo umówmy się, nie każdy artykuł jest warty przeczytania w całości, a niektóre strony, takie jak na przykład czy w tę niedzielę otwarty jest sklep, no to zanim dojdziemy do tej odpowiedzi, potrafią mieć ogromną ścianę tekstu. Funkcja streszczania treści na stronie to dobre rozwiązanie na walkę z clickbaitowymi nagłówkami i po prostu rozwiązanie, które może nam oszczędzić czas. W przeglądarce Samsunga jest także wbudowany tłumacz z obsługą języka polskiego, ale co ciekawsze, język polski jest także obsługiwany przy tłumaczeniu połączeń na żywo. To ciekawe o tyle, że szczerze przed premierą spodziewałem się, że Samsung uzna nasz kraj za zbyt mały, zbyt mało istotny, by zaimplementować tę funkcję. Natomiast pozytywnie się rozczarowałem i tutaj muszę przyznać, że cieszę się na to rozwiązanie, zwłaszcza że powstawało ono w znacznej mierze w Polsce. Tłumaczenie na żywo działa tak, że ustalamy sobie nasz język oraz język drugiej strony, z którą będziemy rozmawiać i tutaj oczywiście jest paręnaście języków w opcji. Podejrzewam, że ta baza będzie się rozszerzała. Możemy też ustawić, czy chcemy słyszeć osobę do nas mówiącą, czy jedynie syntezator mowy, który tłumaczy to, co mówi ona do nas, albo to, co my mówimy do niej. Te języki możemy też przypisywać do konkretnych numerów, jeżeli często z kimś rozmawiamy. No ale prawda jest taka, że ja to jestem z generacji Z i za często nie dzwonię, a jak mam dzwonić, to wolę wybrać każdą inną opcję poza dzwonieniem. Natomiast na potrzeby tego materiału oczywiście zadzwoniłem. Miałem taką sprawę w francuskim hotelu, że zostawiłem tam telefon i sprawdziłem, czy jesteśmy w stanie się porozumieć, bym mógł go odzyskać.
Non, ça sera pas nécessaire. Euh, tac, tac. J'ai vérifié avec notre bureau d'objets trouvés et c'est vrai, nous avons trouvé un smartphone.
Nie będzie to konieczne, sprawdziłem w naszym biurze znalezionych przedmiotów i chyba, że znaleźliśmy smartfona.
Super, to bardzo dobra wiadomość. Jak mogę go odebrać?
Super, c'est une très bonne nouvelle sur la façon dont je peux le ramasser.
Miałem też sprawę, w której to ja udawałem język angielski, a moja druga osoba mówiła do mnie po polsku. Wydaje mi się, że model języka polskiego wymaga jeszcze dopracowania, natomiast jeżeli chodzi o język angielski na przykład, no to tutaj już działa to całkiem precyzyjnie z moim koślawo-polsko-angielskim akcentem. Bez problemu te słowa były przekładane na język angielski. Tłumacz Samsunga gości także w klawiaturze, ale w klawiaturze jest także tłumacz dobrej kultury. Tak nazywam rozwiązanie, które pozwala nam na bycie bardziej uprzejmym, bowiem oczywiście możemy napisać wiadomość do każdego niemal takim samym stylu, ale nie zawsze będzie to pozytywnie odebrane. Dlatego czasem warto się postarać napisać coś nieco milej albo nieco bardziej formalnie po to, by udało się osiągnąć nasz cel. I w tym może pomóc klawiatura Samsunga, która po prześwietleniu naszego tekstu przed jego wysłaniem może nam zasugerować inne rozwiązania, może nam zasugerować, żebyśmy byli grzeczniejsi, może nam dodać emoji, co dla mnie jest przydatne, bo nienawidzę szukać emoji i to mi zdecydowanie pomaga. Może też sprawdzić pisownię, jeżeli mamy problemy z przecinkami, jeżeli zdarzają nam się błędy ortograficzne, to jesteśmy w stanie tutaj to wszystko poprawić, ale także i takie błędy, w których po prostu warto zastąpić pewne słowa innymi, także są poprawiane. I wiecie co? Może to wszystko nie jest jeszcze idealne, ale jest wygodne i ja tutaj odnoszę wrażenie, że oczywiście potencjał jest, żeby rozbudować to o kolejne funkcjonalności. Natomiast takie rozwiązania jak na przykład Circle to Search, które powstało we współpracy z Google, a które polega na tym, że po prostu przytrzymujemy przycisk Home i następnie zarysowujemy dany obiekt, a wyszukiwarka Google jest w stanie go znaleźć, sprawia, że naprawdę zupełnie inaczej szuka się rzeczy. Bardzo szybko możecie na przykład dowiedzieć się, jaką rasę kota aktualnie oglądacie i myślę, że brytyjskie krótkowłosy to są bardzo urocze koty, tak swoją drogą. A więc to jest Galaxy A I, coś co zmienia korzystanie ze smartfonu i moim zdaniem zmienia je na lepsze. Jeżeli wy macie swoje przemyślenia, być może używacie już tych funkcjonalności, no to dajcie znać w komentarzu. Oczywiście zapraszam was do lajkowania i subskrybowania. Zostańcie z nami na dłużej. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!